Siema! W tym odcinku opowiem wam o artefaktach, które występują w kampanii i nie tylko. Także zapraszam do oglądania. Artefakt U S A. Nie wiadomo, kiedy i gdzie został odnaleziony, ponieważ artefakt odnaleziony w misji Syberyt mieścił się w kieszeni według oficjalnego scenariusza, więc to raczej nie o ten chodziło. Artefakt pozwala nam na odkrywanie wybranego fragmentu mapy na kilka sekund, po czym kawałek ten ukrywa się za pośrednią mgłą wojny. Jego możliwość odblokowujemy w laboratorium optoelektronicznym amerykańskim. Artefakt Gosudarowa. Odnaleziony przez Gosudarowa na wykopaliskach Alaskitu, prawdopodobnie na tej samej mapie, na której go ratujemy z rąk Legionu. Mimo że wygląda jak wygląda, to w cutscenie w misji dwunastej wygląda on jak artefakt multi, czyli ten mały artefakt, który może nosić inżynier. Artefakt pozwala na detonację budynków oraz pojazdów syberytem. Jego możliwość odblokowujemy w radzieckim laboratorium syberytowym. Artefakt arabski. Możemy go odnaleźć w kampanii w misji Arabska Zagadka w północno-zachodniej bazie, gdzie został przechwycony przez siły Johna Macmillana. Artefakt pozwala na masową teleportację jednostek, w tym także pojazdów. Jego możliwości odblokowujemy w budynku obcym na południowo-wschodnim rogu mapy głównego złoża. Jako ciekawostkę można dodać, że artefakt ten ma alternatywny wygląd, jeżeli gramy na małej rozdzielczości. Wtedy wygląda on tak. Artefakt Stonehenge. Artefakty dostępne tylko w trybie multiplayer na mapie Stonehenge. Artefakt nie ma żadnego praktycznego zastosowania, służy jedynie jako MacGuffin do wygrania trybu gry. Musimy zdobyć go kilka razy i przebadać, by wygrać rozgrywkę. Ilość wymaganych do przebadania artefaktów na rozgrywkę jest zależna od ustawień, od jeden do dziewięciu. Artefakt niewykorzystany. Nie wiemy, jakie zastosowanie miał mieć ten artefakt, albo czy w ogóle miał być użyty w kampanii lub multi. Mimo wszystko warto odnotować, że taki artefakt istnieje w zasobach gry. I to na tyle z odcinka. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się coś ciekawego o artefaktach i będziecie mogli pochwalić się swoją wiedzą u profesora Dawidowa. Zachęcam do zapoznania się z innymi materiałami. Trzymajcie się i cześć!